Witam w kolejnej lekcji, w której zajmiemy się maskami warstw. Zanim przejdziemy do rzeczy, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i zostawienia lajka pod tym filmem. Jeśli macie jakiekolwiek pytania bądź sugestie, piszcie je oczywiście w komentarzach. A teraz przejdźmy już do rzeczy. Maski warstw to jedna z najważniejszych funkcjonalności Photoshopa, która pozwala nam na ukrywanie bądź pokazywanie części pikseli bądź informacji, które znajdują się na naszym obrazie, przy jednoczesnym zachowaniu wszystkich jego elementów. Zaraz sobie wyjaśnimy to na przykładzie. Ja mam tutaj już otwarte dwie warstwy w naszym nowym dokumencie. Jak widzicie, na górnej warstwie mam tutaj domek i pola, no ale jak widzicie, jest tutaj całkiem białe niebo bez jakichkolwiek szczegółów. Jako drugą warstwę mam tutaj otwarty obrazek, w którym też widzimy jakieś pole, natomiast mamy tutaj bardzo ładne niebieskie niebo z chmurami. Co będę chciał zrobić? Będę chciał ukryć te piksele tutaj, które mamy na naszej górnej warstwie, tak aby odsłonić to niebo w tym obrazie, który mamy tutaj pod spodem. Zanim jednak zajmiemy się tworzeniem masek, wybierzemy sobie narzędzie gumka. Żeby wybrać narzędzie gumka, możemy je sobie wywołać tutaj z naszego paska, bądź użyć skrótu E na klawiaturze i w tym momencie przełączymy się na gumkę. Musimy mieć aktywną naszą główną warstwę. Pojawia nam się pędzel. Gumka działa tutaj bardzo podobnie jak pędzel, zresztą możemy zmieniać też końcówki, dokładnie tak jak to jest w pędzlu. Jeśli macie jakiekolwiek braki bądź, bądź nie wiecie czegoś na temat funkcjonalności narzędzia pędzel, zapraszam do jednej z poprzednich lekcji, gdzie omówiliśmy sobie to narzędzie dość dokładnie. Link do wszystkich, linki do wszystkich poprzednich części znajdziecie w opisie tego filmu. Mam wybraną gumkę. Tak, powiększam sobie tu końcówkę, mamy aktywną warstwę i zacznę tutaj malować. No i zobaczcie, odsłaniam to niebo, które mamy pod spodem. Weźmiemy sobie większą końcówkę. No i pojawiają nam się tutaj te ładne chmury. Ja nie będę tutaj bardzo dokładny, bo, bo, bo nie o to tutaj chodzi. No i okej, mamy, mamy odsłonięte niebo. Możemy oczywiście to wszystko sobie tutaj mniejszą końcówką lepiej dopasować, tak żeby to, to, to wyglądało ładniej. Dobra, ale co się teraz stało? Jak zwrócicie uwagę tutaj na naszą, na miniaturę naszej warstwy tutaj w panelu warstw, zobaczcie, że tutaj pojawiły się nam, pojawiła nam się ta ta szachownica, która mówi o tym, że tutaj pikseli już nie mamy. Jeśli ja wyłączę sobie tą warstwę pod spodem z niebem, zobaczcie, tutaj nic nie ma. No i jeśli zapiszemy sobie taki dokument, stracimy nasze, naszą historię, to ten, te, te piksele nie będą już do odzyskania. Jeśli będziemy mieli tu jakiś szczegół, na przykład te góry, które ja tu zasłoniłem, jeśli ja chciałbym je odzyskać potem, no to już nie będę miał takiej możliwości. Dlatego cofniemy sobie nasze operacje, przywrócimy do stanu początkowego.
I teraz powiemy sobie o tym, jak zrobić to w taki sposób, żeby te piksele wszystkie ukryć, ale żeby je zachować i na wszelki wypadek w każdej chwili móc sobie je przywrócić. Do tego celu posłużą nam właśnie maski warstw. Żeby utworzyć maskę warstwy, upewniamy się, że mamy aktywną naszą warstwę, do której chcemy przypisać maskę. Wchodzimy warstwa, maska warstwa, pokaż wszystko, bądź szybszym sposobem, mając zaznaczoną naszą warstwę, klikamy sobie tą ikonę tutaj w panelu warstw, która pozwoli nam utworzyć właśnie maskę warstwy. I mamy białą maskę tutaj. Jak widzicie, na tą chwilę nic się tutaj nie stało. Wszystko jest tak jak wcześniej, natomiast mamy utworzoną naszą maskę. Jak działają maski warstw? Maski warstw działają w bardzo prosty sposób. To, co jest na masce białym kolorem zaznaczone, to wszystko na tej warstwie jest widoczne. To, co będzie na czarno, zaraz sobie weźmiemy narzędzie pędzel i będziemy tutaj po tej masce malować, to wszystko, co będzie na czarno, będziemy mieli ukryte. Wybieramy sobie teraz narzędzie pędzel, klikając na klawiaturze literkę B. Mamy pędzel, ustawiamy sobie końcówkę, mniej więcej taką. Mamy kolor czarny, przełączać między kolorami możemy się oczywiście klawiszem X. Mamy w tym momencie czarną końcówkę, czyli będziemy ukrywać na naszej mas-, nasz, przy pomocy naszej maski wszystko to, co mamy tutaj na naszej aktywnej warstwie. No i zaczynamy malować czarnym pędzelkiem tutaj. No i zobaczcie, dzieje się dokładnie to samo, co przy użyciu narzędzia gumka. Tak, ja sobie odkrywam tutaj to niebo. Tak jak mówię, ja tutaj nie będę bardzo precyzyjny teraz, bo, bo, bo szkoda na to tracić czas. Yy, natomiast widzicie, widzicie tutaj efekt. No i zobaczcie, co tu się stało. Na naszej warstwie widzimy wszystkie piksele, które wcześniej były. Nie pojawiła nam się tutaj ta szachownica. Natomiast na masce tutaj górną część mamy oznaczoną na czarno, natomiast dół na biało. Co to oznacza? To dokładnie to, co przed chwilą powiedziałem. Czyli to, co jest czarne, jest ukryte, to, co jest białe, jest w tym momencie widoczne. Jeśli będziemy chcieli sobie podejrzeć naszą maskę bez widoku naszego obrazu, klikamy sobie na nią z wciśniętym klawiszem Alt bądź Option i zobaczcie, zobaczymy teraz samą naszą maskę, czyli czarne i białe piksele. Jeśli będziemy chcieli przywrócić poprzedni widok, wystarczy, że klikniemy tutaj z powrotem na miniaturę naszego obrazu i pojawi nam się z powrotem nasz cały obraz. Jeśli będziemy chcieli ukryć tymczasowo naszą maskę i zobaczyć, jak wyglądał obraz bez niej, przytrzymujemy klawisz Shift i klikamy na masce i wtedy widzimy oryginalny obraz bez naszej maski. Aby przywrócić widok, klikamy jeszcze raz na maskę, już tym razem bez Shifta i z powrotem widzimy nasz obraz z maską. Cofniemy sobie wszystko przy użyciu skrótu kontrol Z.
Tak, żebyśmy nie mieli tutaj naszej maski. I teraz dodamy sobie do naszego obrazu czarną maskę, która ukryje nam wszystko. Aby to zrobić, wchodzimy w warstwa, maski warstw i ukryj wszystko, bądź możemy jeszcze raz przejść sobie tutaj do naszego panelu warstw. Upewniamy się, że mamy zaznaczoną naszą warstwę i tutaj na tej ikonie klikamy z wciśniętym klawiszem Alt lub Option i zobaczcie, w tym momencie pojawia nam się cała czarna maska i cały obraz w tym momencie, który tutaj mieliśmy, jest ukryty. Teraz będziemy na naszej masce rysować białym pędzlem. Jak widzicie, mamy aktywne narzędzie pędzel. Zmienimy sobie, używając klawisza X, kolor na biały. Możecie także użyć tutaj tych strzałeczek, ale tak jak mówiłem, to wszystko szerzej macie omówione w lekcji dotyczącej narzędzia pędzel. Mamy aktywną naszą warstwę, mamy wybrany biały pędzel i rysujemy teraz białym pędzlem w tym miejscu, tak żeby odsłonić nasz obraz. Malujemy tak, żeby odsłonić nasz dom i widzicie, mamy nasz obraz teraz odsłonięty. Aby częściowo ukryć bądź pokazać nasze piksele, możemy też używać różnego krycia naszego pędzla. Jak widzicie, tutaj mamy trochę szczegółów na tym domu i ja chciałbym tutaj teraz, żeby było to widać, ale zarówno żeby było widać też to niebo, tak? Że wybierzemy sobie krycie naszego pędzla pięćdziesiąt procent. Ja sobie kliknę piątkę na klawiaturze. Zmienimy nasz pędzel na czarny i zacznę tutaj ukrywać tą część, malując w tym miejscu i zobaczcie, mamy widoczne niebieskie niebo w tym miejscu, natomiast widzimy te szczegóły tutaj na naszym dachu. Zmienimy teraz pędzel na biały i sobie tutaj jeszcze to poprawimy. Dobra. Nie będziemy teraz jakoś bardzo precyzyjni. Chciałem Wam tylko pokazać, jak to wygląda. Jeśli przejdziemy sobie teraz na widok naszej maski z wciśniętym klawiszem Alt lub Option, zobaczcie, mamy tutaj kolor biały, czarny, no i tutaj mamy jakieś odcienie szarości w tym miejscu, gdzie był ten pędzel rozmyty, bądź gdzie ja malowałem nim ze zmniejszonym kryciem. Działa to właśnie tak, że w momencie, kiedy mamy na naszej masce całkowicie czarny kolor, w tym miejscu nasze piksele są ukryte, czyli nasze białe niebo z tego obrazu tutaj, który mamy na górnej warstwie, jest całkowicie ukryty. Tam, gdzie maska jest biała, mamy krycie sto procent, czyli widać wszystko z pełnym kryciem, czyli tutaj nasza trawa, nasz domek, to wszystko tutaj jest widoczne. Natomiast tu, gdzie mamy odcienie szarości, czyli krycie pędzla na to pięćdziesiąt procent bądź jakieś tam inne wartości, które tutaj przechodzą, mamy przejście tonalne i w tym momencie mamy ograniczone krycie.
Możemy to stosować właśnie w tym celu, żeby uzyskać lepsze przejście między warstwami, które się przenikają. Co na, o czym należy pamiętać, na masce nie ma żadnych innych kolorów poza białym i czarnym i tymi wartości, wartościami pośrednimi, czyli odcieniami szarości. Nie uzyskacie tutaj koloru niebieskiego, żółtego i tak dalej. No tego się po prostu zrobić nie da. Ok, cofnijmy to sobie wszystko jeszcze raz. Dodamy sobie maskę do naszego obrazu tutaj. I teraz możemy użyć sobie jakiegoś narzędzia do selekcji. Na przykład użyjemy szybkiego zaznaczania. I powiedzmy, że zaznaczymy sobie to mniej więcej tutaj. Też nie będziemy tutaj jakoś bardzo precyzyjni. O narzędziach dotyczących selekcji obrazu też mówiliśmy sobie wcześniej. Ja sobie tu użyję jeszcze dodania selekcji, do, do dodania selekcji użyję sobie narzędzia lasso, tak żeby mniej więcej zaznaczyć te góry tutaj. Tak jak mówię, nie, nie będę tutaj, o, nie to narzędzie. Tak jak mówiłem, nie będę tutaj bardzo, bardzo precyzyjny, bo nie o to tutaj chodzi, ale mamy zaznaczone tutaj miejsce. Upewniamy się, że maska jest aktywna. Wybieramy sobie pędzel w czarnym kolorze. Damy sobie krycie teraz na sto procent i malujemy. I zobaczcie, ja jestem w stanie malować tylko tu, gdzie mam selekcję. Mamy odsłonięte niebo, teraz sobie odznaczymy naszą selekcję. Nie wygląda to najlepiej, no bo lepiej zrobić tutaj przejście. Natomiast jeśli będziecie chcieli bardziej precyzyjnie coś wymaskować, będziecie mieli jakiś obiekt, który, który chcecie uzyskać bez, bez rozmytych krawędzi, w tym momencie możecie sobie taki obiekt zaznaczyć i wykorzystać narzędzie do selekcji tak, żeby bardziej precyzyjnie stworzyć sobie maskę. Przejdźmy teraz do drugiego dokumentu, który mam już tutaj otwarty. Też mamy tutaj dwie warstwy. Na górnej warstwie widzicie, mamy tutaj pustynię, natomiast na dolnej mamy jeziorko, jakieś drzewa i tak dalej. Żeby zrobić fajne przejście między jednym i drugim obrazem, możemy użyć sobie do tego celu gradientu. Nie mówiliśmy sobie jeszcze o narzędziu gradient, ale na pewno sobie w późniejszym etapie tego kursu powiemy. Mamy nasz obraz, zaznaczamy sobie górną warstwę, klikamy maskę i rysując prostą linię, jak działa gradient? Gradient, tak jak tutaj mamy czarny i biały, stworzy nam przejście, bardzo płynne przejście od jednego do drugiego koloru, czyli tak jak mamy naszą maskę, gdzie będziemy potrzebowali czarny i biały kolor, będziemy mieli fajnie rozmyte to, to tutaj. Zaraz zobaczycie, jak to działa. Klikamy sobie tutaj na naszym obrazie i z wciśniętym klawiszem Shift ja się upewnię, że będę rysował pionową linię. Widzicie, ja mogę rysować tylko dziewięćdziesiąt bądź czterdzieści pięć stopni, bądź, bądź linię poziomą.
I chcę uzyskać przejście z góry na dół i ja sobie dotąd gdzieś takie przejście stworzę. I zobaczcie. Mamy jeziorko, mamy tutaj brzeg tego jeziora i wygląda tak, jakby tutaj ten brzeg schodził nam na jakąś piaszczystą plażę. Będąc tutaj na masce, jeśli ja sobie kliknę skrót kontrol I, zobaczcie, jak to teraz wygląda. Ja wywołam sobie najpierw naszą maskę. Widzicie, jest tutaj płynne przejście od czarnego poprzez szary aż do białego koloru, czyli to, co jest białe w tym wypadku, jest odsłonięte. Tutaj górna część jest całkowicie ukryta, natomiast tutaj mamy to nasze płynne przejście. Zobaczmy z powrotem nasz obraz. Jeśli ja sobie kliknę skrót kontrol I, mając zaznaczoną naszą maskę, ja odwrócę te piksele, czyli to, co jest białe, stanie się czarne, to, co jest czarne, stanie się białe. I zobaczcie, w tym momencie mamy naszą pustynię, no i wygląda tak, jakbyśmy tutaj mieli jakąś wodę. Ja wybiorę sobie teraz narzędzie przesunięcie i zobaczcie, jak będę przesuwał nasz obraz, to on się przesuwa razem z maską, tak? Cofnijmy to jeszcze raz. Ja mogę sobie podnieść go wyżej, tak? I będę odsłonię tutaj większą część tego jeziorka. Przywróćmy na razie tak, jak było. Jeśli odepnę tutaj ten, ten przycisk, to będę mógł przesuwać obraz niezależnie od maski. W tym momencie przesuwam maskę, bo ją mam aktywną, ale jak aktywujemy sobie obraz, gdzie on się przesuwa, maska zostaje w tym samym miejscu, tak? Jeśli ja przejadę tutaj, to zobaczcie, tutaj na masce już mamy całe białe piksele praktycznie, nie ma tego rozmycia. No i to przejście przestaje być tutaj płynne. Czasem się to przydaje, na przykład gdy będziecie mieli większy obraz, tak jak na przykład tutaj, mamy go teraz niezależnie i możemy go sobie przeskalować, będzie większy. To teraz przesuwając obraz, widzicie, krawędź obrazu mam tutaj, maska zostaje w tym samym miejscu, ja mogę to sobie bardziej dopasować, bo, bo na przykład taka będzie w tym momencie potrzeba. Często się to będzie Wam przydawać, więc warto wiedzieć, że w ten sposób to, to działa i możecie tą maskę sobie niezależnie edytować od obrazu, w sensie zmieniać jej położenie. Kiedy kliknę sobie tutaj między maską a obrazem, z powrotem powiążę je i zobaczcie, teraz znowu maska przesuwa mi się razem z obrazem. W tej lekcji to już wszystko. Ja zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia lajka. Jeśli macie pytania bądź sugestie, zostawcie komentarz, a ja zapraszam do kolejnej lekcji.